Grupa na Facebooku to bardzo fajny pomysł na to, żeby zgromadzić w jednym miejscu wszystkich naszych odbiorców i mieć miejsce takiej dyskusji z nimi. Miejsca, gdzie oni sami mogą taką dyskusję nawet rozpocząć, zapytać o coś, dopytać. Grupa sprawdzi się doskonale jako uzupełnienie każdego kursu lub takie dodatkowe miejsce na przykład dla obserwujących nas na YouTubie. Jeżeli masz markę, która w jakiś sposób może dzielić się swoją wiedzą, informacjami, to tym bardziej grupa będzie dla Ciebie i warto rozważyć jej założenie. Jak to zrobić? Zobaczysz już za chwilę. Ja mam na imię Daria Robbe i na moim kanale pomagam twórcom w sieci. Zaczynajmy! Aby założyć klasyczną grupę, klikamy tutaj w menu i utwórz grupa. Natomiast jeżeli chcielibyśmy od razu powiązać tę grupę ze stroną, tworzymy tutaj przez zakładkę grupy na stronie utwórz powiązaną grupę. Jeżeli już mamy utworzoną grupę w klasyczny sposób, możemy ją później jeszcze ze stroną powiązać. Ja kliknę tutaj, nazwę sobie moją grupę, ustawiamy sobie prywatność. Najczęściej będzie to grupa prywatna, czyli żeby zobaczyć posty, należy być członkiem grupy i ta grupa może być widoczna albo ukryta, najczęściej będzie widoczna. Tutaj możemy od razu zaprosić osoby do dołączenia do naszej grupy, ale oczywiście możemy to również zrobić później. Klikamy w utwórz i grupa jest gotowa. Pozostaje zmienić baner i gotowe. Można zapraszać, można postować. Warto jeszcze na tym etapie od razu zmienić sobie parę ustawień. Czyli przede wszystkim sprawić, że tylko administratorzy i moderatorzy będą mogli zatwierdzać prośby o dołączenie. Zmieniamy sobie adres internetowy i ustalamy pytania dotyczące członkostwa. Można też ustalić reguły od razu.
Takie podstawowe można sobie dodać. I możemy, jak dodamy reguły, jeszcze poprosić osoby dołączające o zaakceptowanie reguł. To właściwie tyle. Grupa jest gotowa. Można jeszcze oczywiście zaprosić członków. Zaproszę samą siebie i dzięki temu mogę się dodać od razu jako administrator. Ułatwi to nawigację oraz zatwierdzanie postów, usuwanie jakichś spamów. Akceptuj. I gotowe! Jeżeli masz już grupę, to proszę nie zapominaj o tym, że najważniejszą rzeczą w tym, żeby grupa prosperowała i przynosiła Ci fajne efekty, jest to, żeby coś na tej grupie się działo. Więc warto w jakiś sposób zaangażować swoich odbiorców, sprawić, żeby rzeczywiście chcieli zadawać te pytania. Możemy to robić poprzez regularne posty z pytaniami, na przykład co w tym momencie dane osoby robią, jakie mają pytania odnośnie danego tematu, organizując wydarzenia, konkursy i wszelkiego rodzaju atrakcje. Życzę Ci, żeby już wkrótce Twoja grupa była piękna i kwitnąca i z samymi zaangażowanymi odbiorcami. Zapraszam Cię również do innego filmiku dotyczącego grup na Facebooku, w którym dowiesz się więcej na temat tego, jak takie grupy można wykorzystać. Zapewne będzie Cię również interesował ogólnie temat Facebooka i tutaj mam przygotowaną całą playlistę na ten temat. Zostań ze mną, obserwując ten kanał, a nie ominie Cię żaden nowy temat. Do zobaczenia. Cześć!